Witam Was ponownie. Dzisiaj drugi odcinek dotyczący realizacji szafki tutaj u mnie w warsztacie. Sporo pracy przede mną, tak więc mniej dzisiaj rozmawiamy, więcej pracujemy. Zapraszam Was na film. Zaczynam to wszystko montować. Czyli na początek pocket holes i wkręcanie, skręcanie tego pod kątem. Tutaj zastosuję takie troszeczkę bardziej wymyślne wkręty. One mają płaskie łby, dzięki czemu ten otwór, który też jest płaski na końcu jak gdyby, jest dużo mocniej dociskany. Na razie to poskręcam. To są te belki, które są na samym spodzie. Na spodzie i z tyłu. Pozostałe belki, te boczne, oczywiście tymi wkrętami do góry. No tutaj muszę pogłębić, znaczy wywiercić otwory i wtedy już na normalne wkręty mogę to przyczepiać. Konstrukcja się trzyma, jest poskręcana. Teraz jeszcze muszę wrócić na piłę i zabrać się za rozcinanie blatu. Ten dolny blat rozetnę najpierw jako prostokąt, sformatuję, a później dotnę jeszcze ten narożnik. Wyrysowałem sobie tutaj linię, którą potrzebuję uciąć i zmiana narzędzia.
Zagłębiarka i utnę sobie to po szynie. Całość ułożyłem. Oczywiście się pomyliłem, <laughs> bo ta noga powinna być, ta węższa część powinna być tutaj, więc tył jest na odwrót, ale to nie ma w tym momencie znaczenia. Chciałem tylko sprawdzić, czy ta płyta tutaj pasuje. Jest wszystko ok. I teraz muszę jeszcze zaciąć tą płytę, która będzie wkładana tutaj z boku i tutaj oraz tutaj, czyli te wewnętrzne płyty, które będą tam wchodzić do środka. Muszę zaciąć, żeby ta belka, która jest na samym spodzie, weszła nad płytę. Czy też płyta ma wejść na tą belkę. Więc chwilę zacinania na wyżynarką, muszę to najpierw wytrasować. I jeszcze jedna rzecz, tak sobie w ogóle pomyślałem. Tutaj znowu się komputer przydał, że ta część płyty, ta szafka, która będzie tutaj, ona jest głębsza niż tamta szafka z lewej strony, więc ta część płyty będzie wystawać. A skoro chcę, żeby to było jesionowe, no to tutaj muszę dociąć prawie 15 cm, utnę tą płytę i tutaj dosztukuję kawałek jesionowy. No ale to jeszcze za chwilę. Na razie się skupię na tych czterech, tak? Raz, dwa, trzy, cztery płyty, czyli wyżynarka w rękę. Wytrasowałem sobie taki mały prostokąt. No i mogę ciąć. Wyżynarka w rękę, odciąg, automat i jedziemy.
Jedno cięcie gotowe. Jeszcze to samo muszę wykonać na pozostałych trzech płytach. Jak widzicie, przygotowałem już sobie tą formatkę. To będzie ten lewy boczek, do którego muszę dosztukować kawałek jesionu. Uciąłem go troszkę z nadmiarem, w razie czego dotnę sobie tylną ściankę już później po sklejeniu. I tutaj zrobię to na domino. Dwa zewnętrzne kołki pojadą od zderzaków, a tutaj zaznaczyłem sobie kreskami te środkowe odwierty, więc teraz mogę sobie spokojnie już to frezować. Tu wykorzystam moje kołeczki. Tak. Powinno to pasować. I mogę w takim razie zabierać się za frezowanie. To będzie dół, czyli tutaj dół robię na ciasno, a pozostałe na luźno. No i możemy złożyć to na sucho. Zobaczymy, czy to pasuje.
Proszę bardzo. I tak naprawdę nasza formatka jest złożona. Teraz trochę kleju, wściski i do jutra będę miał gotową tą ściankę lewą zewnętrzną. Jeszcze zostanie sklejenie niestety całej prawej ścianki, ale to za chwilę. Szybko ustawiłem to do klejenia i zabieram się w takim razie za klejenie kołków. Ale wiecie co? Jeszcze jedną rzecz wymyśliłem. Mam nadzieję, że mi klej nie zaschnie. Co mam się bawić później z czyszczeniem tego? Z czyszczeniem tej płyty, bo tutaj może klej gdzieś powychodzić. I tam, gdzie wyjdzie klej, to klej mi wyjdzie na taśmę klejącą. Oczywiście ta taśma klejąca musi być bardzo dokładnie przyklejona po tej linii brzegowej. Dobra, dociśniałem to porządnie i to zostawiam już do jutra. Niech to schnie przez noc. I zabieram się w takim razie za kolejne rzeczy. No i ostatnia rzecz już dzisiaj. Wyciąłem takie listwy. One są grubości 23 mm, czyli dokładnie tyle, co ma grubość płyty. No i mogę to doklejać.
Tutaj jak widzicie, obkleiłem to sobie trochę taśmą klejącą. Tutaj tak myślę, żeby to docisnąć i dokleić na poliuretan, żeby naprawdę to na maksa trzymało. Ściski mam przygotowane. Jeszcze sobie później z góry dołożę jakieś kolejne ściski. Także chwila znowu spokoju i klejenie tego pierwszego blatu tak naprawdę. Doklejki do blatu się ładnie kleją, a ja uciekam do domu. Wszystko się ładnie posklejało. Część ścisków już zdjąłem. Zostało jeszcze kilka. Można to rozkręcać. I tak naprawdę przyszedłem tylko na chwilę, żeby dorobić tą doklejkę kolejną, tym razem na froncie, i zostanie jeszcze tylko ta ukośna. Wszystko mogę zdjąć. No dalej, okej. Tutaj muszę w takim razie to dociąć i później jeszcze spróbować może strugiem na przykład zebrać, żeby idealnie wyrównać, ale może na razie piła japońska w rękę i można to wycinać.
Oczywiście dociskam mocno tutaj po materiale, tak żeby w tym miejscu wyszło faktycznie płasko, zlicowane idealnie z tą krawędzią, z tym przodem. Zobaczymy, jak mój strug na tym zadziała. Ok. Jest idealnie. Naprawdę. Jest tak idealnie, że nie ma żadnej szparki. Żadnej. No i dobrze. Czyli teraz smaruję tutaj i znowu blat w ściski. Nie będę nawet ściągał może tych. Wezmę następne ściski i wszystko montuję. Ta frontowa doklejka się klei. Zobaczmy w takim razie jeszcze, jak się skleiła ta ścianka boczna. Tutaj mam przed sobą. Porozkręcam, żeby nie nosić tego wszystkiego.
Czyli ta ścianka. Ja myślę, że tutaj cudów nie powinno być. Musi być sklejona naprawdę mocno i porządnie. Plus te kołki domino, które na pewno wzmocniły to połączenie. Także również ta ścianka jest gotowa. Muszę tylko sprawdzić, czy ta szerokość się nie zmieniła, bo tutaj ten jesion dałem z małym zapasem, więc na pewno zaraz to dotnę tutaj z końca płyty, żeby drewno nie ruszać. I tak naprawdę to będzie również gotowe już do założenia tam. Oczywiście tutaj jeszcze mały szlif. I co? I znowu chwila przerwy. Muszę poczekać, aż się sklei blat.